Widzę cię, najzacniejszy Diognetosie, bardzo pragnącego poznać sposób oddawania czci Bogu, który jest powszechny wśród chrześcijan, i badanie bardzo starannie i z zapałem, jakiemu Bogu ufają i jaką formę religii przestrzegają, że wszyscy patrzą z góry na sam świat i gardzą śmiercią, podczas gdy ani nie uważają tych za bogów, którzy są tak postrzegani przez Greków, ani nie trzymają się przesądów Żydów. I jakie jest uczucie, które pielęgnują między sobą, i dlaczego w końcu ten nowy rodzaj lub praktyka pobożności dopiero teraz weszła na świat, a nie dawno temu. Serdecznie witam to Twoje pragnienie i proszę Boga, który umożliwia nam zarówno mówienie, jak i słuchanie, aby obdarzył mnie mówieniem w taki sposób, by przede wszystkim usłyszeć, że zostałeś pouczony, oraz Tobie, abyś tak słuchał, bym ja, który mówię, nie miał powodów do żalu, że to uczyniłem. Przyjdźcie zatem, kiedy uwolnicie się od wszelkich uprzedzeń opanowujących wasz umysł i odłożycie na bok to, do czego przywykliście, jako coś, co może was zwieść, i staniemy się jakby od początku nowymi ludźmi, jako że zgodnie z waszym własnym przyznaniem macie być słuchaczami nowej nauki. Przyjdźcie i kontemplujcie nie tylko oczami, ale i zrozumieniem, substancję i formę tych, których ogłaszacie i uważacie za bogów. Czy nie jest jednym z nich kamień podobny do tego, na którym stąpamy? Czy drugi nie jest brązem, w niczym nie lepszym od tych naczyń, które skonstruowane są do naszego codziennego użytku? Czy trzeci nie jest drewnem, i to już spróchniałym? Czy czwarty nie jest srebrem, które potrzebuje człowieka do pilnowania, żeby nie zostało skradzione? Czy piąty nie jest żelazem, zżeranym przez rdzę? Czy szósty nie jest gliną, w żadnym stopniu cenniejszą od tej, która formowana jest do najniższych celów? Czyż nie są one wszystkie z materii podatnej na zepsucie? Czyż nie są one wytwarzane za pomocą żelaza i ognia? Czyż rzeźbiarz nie ukształtował jednego z nich, brązownik drugiego, złotnik trzeciego, a garncarz czwartego? Czyż nie każdy z nich, zanim został uformowany przez sztukę tych rzemieślników w kształt tych bogów, nie był, każdy na swój sposób, podatny na zmianę? Czyż te rzeczy, które są teraz naczyniami, wykonane z tych samych materiałów, nie stałyby się podobne do takich, gdyby natrafiły na tych samych rzemieślników? Czyż te, które teraz przez was czczone są, nie mogłyby być ponownie przez ludzi zrobione jako naczynia podobne do innych? Czyż nie są one wszystkie głuche? Czyż nie są wszystkie ślepe? Czyż nie są wszystkie bez życia? Czyż nie są pozbawione czucia? Czyż nie są niezdolne do ruchu?
Czyż nie są wszystkie podatne na gnicie? Czyż nie są wszystkie podatne na rozkład? Te rzeczy nazywacie bogami, tymi służycie, te czcicie i stajecie się całkowicie do nich podobni. Z tego powodu nienawidzicie chrześcijan, ponieważ oni nie uważają tych za bogów. Ale czyżbyście nie wy sami, którzy teraz myślicie i przypuszczacie, że takie to bogowie, nie okazujecie im znacznie większej pogardy niż oni, chrześcijanie? Czy nie wyszydzacie i obrażacie ich znacznie bardziej, kiedy czcicie te, które są zrobione z kamienia i gliny, nie wyznaczając nikogo do ich pilnowania? Ale te zrobione ze srebra i złota zamykacie na noc i wyznaczacie strażników, by się nimi opiekowali w dzień, aby nie zostały skradzione. A przez te dary, które zamierzacie im złożyć, czyż nie karcicie ich zamiast czcić, jeśli mają one rozum? Ale jeśli z drugiej strony są one pozbawione rozumu, to przyznajecie to sami, podczas gdy czcicie je krwią i dymem ofiar. Niechże którykolwiek z was zniesie takie zniewagi. Niech którykolwiek z was zniesie, by takie rzeczy były mu czynione. Ale żaden człowiek, o ile nie jest do tego zmuszony, nie zniesie takiego traktowania, ponieważ jest obdarzony rozumem i rozumowaniem. Kamień jednak znosi to łatwo, wiedząc, że jest nieczuły. Z pewnością nie pokazujecie swoim postępowaniem, że on wasz Bóg posiada rozum. A co do faktu, że chrześcijanie nie są przyzwyczajeni czcić takich bogów, mógłbym łatwo znaleźć wiele innych rzeczy do powiedzenia. Ale jeśli nawet to, co zostało powiedziane, nie wydaje się komuś wystarczające, uważam, że mówienie czegokolwiek więcej jest próżne. A teraz wyobrażam sobie, że najbardziej pragniesz usłyszeć coś na temat tego, że chrześcijanie nie przestrzegają tych samych form kultu, co Żydzi. Żydzi zatem, jeśli powstrzymują się od rodzaju opisanego wyżej kultu i uważają, że właściwe jest czcić jednego Boga jako Pana wszystkich, mają rację. Ale jeśli oddają Mu cześć w sposób, jaki opisaliśmy, bardzo błądzą. Bo podczas gdy poganie, ofiarując takie rzeczy tym, którzy są pozbawieni zmysłu i słuchu, dają przykład szaleństwa. Oni natomiast, sądząc, że ofiarują te rzeczy Bogu, jakby ich potrzebował, mogą słusznie uznać to raczej za akt głupoty niż kultu. Bo ten, który stworzył niebo i ziemię oraz wszystko, co się na nich znajduje i daje nam wszystkie rzeczy, których potrzebujemy, z pewnością nie wymaga żadnej z tych rzeczy, które sam dostarcza tym, którzy myślą, że jemu ofiarowują. Ale ci, którzy uważają, że za pomocą krwi i dymu ofiar oraz ofiar całopalnych ofiarują mu ofiary akceptowane i że przez takie zaszczyty okazują mu szacunek, Ci uważając, że mogą dać cokolwiek komuś, kto niczego nie potrzebuje, wydają mi się w żaden sposób nie różnić od tych, którzy gorliwie okazują taki sam zaszczyt rzeczom pozbawionym zmysłów, które więc nie mogą korzystać z takich zaszczytów. Jeśli chodzi o ich skrupulatność w kwestii potraw, ich przesądy dotyczące szabatu, ich chełpienie się obrzezaniem oraz ich pomysły na temat postu i nowiu, które są zupełnie niedorzeczne i niewarte uwagi, nie sądzę, byś musiał się czegoś ode mnie uczyć. Albowiem przyjmowanie niektórych rzeczy stworzonych przez Boga dla użytku ludzi jako właściwie uformowanych, a odrzucanie innych jako bezużytecznych i zbędnych, jak to może być zgodne z prawem? A mówienie nieprawdy o Bogu, jakoby zakazywał nam czynić dobro w dni szabatu, jak nie jest to bezbożne? A chwalenie się obrzezaniem ciała jako dowodem wybrania, jakoby z tego powodu byli szczególnie umiłowani przez Boga, czyż to nie jest przedmiotem drwin? A co do ich przestrzegania miesięcy i dni, jakby czekali na gwiazdy i księżyc i przyporządkowywanie, w zależności od własnych skłonności, zarządzeń Boga i zmienności pór roku, niektórych na święta, a innych na żałobę, kto uznałby to za część boskiego kultu, a nie raczej za przejaw głupoty? Sądzę więc, że jesteś dostatecznie przekonany, że chrześcijanie słusznie powstrzymują się od próżności i błędu wspólnego, zarówno Żydom, jak i poganom, jak i od nadmiernego zainteresowania i próżnego przechwalania się Żydów. Jednak nie powinieneś liczyć na to, że poznasz tajemnicę ich szczególnego sposobu czczenia Boga od żadnego śmiertelnika. Chrześcijanie nie odróżniają się od innych ludzi ani krajem, ani językiem, ani obyczajami, które przestrzegają. Nie zamieszkują bowiem własnych miast, nie posługują się szczególną formą mowy, ani nie prowadzą życia wyróżniającego się jakąkolwiek osobliwością. Droga postępowania, którą podążają, nie została wymyślona na skutek spekulacji czy deliberacji dociekliwych ludzi, ani nie ogłaszają się, jak niektórzy, rzecznikami ludzkich doktryn. Mieszkając zarówno w zgrecyzowanych, jak i barbarskich miastach, zgodnie z losem, jaki przypadł każdemu z nich, i naśladując obyczaje mieszkańców w zakresie ubioru, jedzenia i reszty ich codziennego postępowania, ukazują nam swój wspaniały i bez wątpienia uderzający sposób życia. Zamieszkują we własnych krajach, lecz jedynie jako przechodnie. Jako obywatele uczestniczą we wszystkim z innymi, a mimo to znoszą wszystko, jakby byli cudzoziemcami. Każda obca ziemia jest dla nich niczym ich ojczyzna, a każda ojczyzna jak ziemia obca. Żenią się jak wszyscy inni, rodzą dzieci, lecz nie zabijają swojego potomstwa. Mają wspólny stół, ale nie wspólne łoże. Są w ciele, lecz nie żyją według ciała. Spędzają dni na ziemi, lecz są obywatelami nieba. Przestrzegają przepisanych praw, a jednocześnie przewyższają prawa swoim życiem.
Kochają wszystkich ludzi, a są prześladowani przez wszystkich. Są nieznani i potępiani, są zabijani, a przywracani do życia. Są biedni, a jednak wielu czynią bogatymi. Brakuje im wszystkiego, a mimo to obfitują we wszystko. Są zniesławiani, a jednak w tym zniesławieniu są gloryfikowani. Są o nich mówione złe rzeczy, a jednak są usprawiedliwiani. Są lżeni, a błogosławią. Są obrażani, a odwzajemniają się honorem. Czynią dobro, a jednak są karani jak złoczyńcy. Gdy są karani, cieszą się, jakby ożywieni do życia. Są atakowani przez Żydów jako cudzoziemcy i prześladowani przez Greków. Jednak ci, którzy ich nienawidzą, nie są w stanie podać żadnej przyczyny swojej nienawiści. Podsumowując wszystko jednym słowem, tym, czym jest dusza w ciele, tym są chrześcijanie w świecie. Dusza jest rozproszona po wszystkich członkach ciała, a chrześcijanie są rozproszeni po wszystkich miastach świata. Dusza mieszka w ciele, ale nie jest z ciała, a chrześcijanie mieszkają na świecie, ale nie są ze świata. Niewidzialna dusza jest chroniona przez widzialne ciało i chociaż chrześcijanie są znani z tego, że żyją na świecie, ich pobożność pozostaje niewidzialna. Ciało nienawidzi duszy i toczy z nią walkę, choć nie doznaje żadnej krzywdy, bo powstrzymuje ją od cieszenia się przyjemnościami. Świat też nienawidzi chrześcijan, choć w żaden sposób nie jest krzywdzony, ponieważ ci wyrzekają się przyjemności. Dusza kocha ciało, które jej nienawidzi, i kocha także członki. Chrześcijanie również kochają tych, którzy ich nienawidzą. Dusza jest uwięziona w ciele, a jednak zachowuje samo ciało, a chrześcijanie są jak zamknięci w świecie, jak w więzieniu, a mimo to są jego zachowawcami. Nieśmiertelna dusza mieszka w śmiertelnym przybytku, a chrześcijanie mieszkają jako pielgrzymi w zniszczalnych ciałach, oczekując na niezniszczalny przybytek w niebiosach. Dusza, kiedy jest słabo zaopatrzona w jedzenie i picie, staje się lepsza. W podobny sposób chrześcijanie, choć poddawani są karom każdego dnia, wzrastają liczebnie. Bóg przydzielił im tę wspaniałą pozycję, której nie wolno im opuścić. Jak powiedziałem, nie była to jedynie ziemska inwencja, która została im przekazana, ani nie jest to tylko ludzki system poglądów, który uważają za stosowne zachować tak starannie, ani nie została im powierzona dyspensacja zwykłych ludzkich tajemnic, ale prawdziwie sam Bóg, który jest wszechmogący, stwórca wszystkich rzeczy i niewidzialny, zesłał z nieba i umieścił wśród ludzi tego, który jest prawdą oraz świętym i niepojętym słowem, i mocno ugruntował go w ich sercach.
Nie wysłał, jak można by sobie wyobrazić, do ludzi żadnego sługi, anioła, władcy, ani żadnego z tych, którzy mają władzę nad sprawami ziemskimi, ani jednego z tych, którym powierzono rządy nad rzeczami w niebiosach, ale samego Stwórcę i Twórcę wszystkich rzeczy, przez którego stworzył niebiosa, przez którego zamknął morze w jego należytych granicach, którego nakazy wszystkie gwiazdy wiernie przestrzegają, którego słońce otrzymało miarę swojego codziennego kursu do przestrzegania, któremu księżyc jest posłuszny, gdyż nakazano mu świecić w nocy, i któremu gwiazdy także są posłuszne, podążając za księżycem w jego kursie, przez którego wszystko zostało uporządkowane i umieszczone w swoich właściwych granicach oraz któremu wszystko jest poddane. Niebiosa i rzeczy, które są w nich, ziemia i rzeczy, które są na niej, morze i rzeczy, które są w nim, ogień, powietrze i otchłań, rzeczy, które są na wysokościach, rzeczy, które są w głębinach i rzeczy, które leżą pomiędzy. Tego posłańca on im posłał. Czy wtedy, jak można by przypuszczać, w celu ćwiczenia tyranii albo wzbudzania strachu i przerażenia? W żadnym razie, lecz pod wpływem łagodności i cichości. Jak król posyła swego syna, który również jest królem, tak on go posłał. Jako Boga on go posłał, jako do ludzi on go posłał, jako zbawcę on go posłał i jako tego, który stara się przekonać, a nie zmusić nas, ponieważ przemoc nie ma miejsca w charakterze Boga. Jako wzywającego nas on go posłał, nie jako mściwie nas ścigającego, jako kochającego nas on go posłał, nie jako sądzącego nas, ponieważ on jeszcze go pośle, aby nas osądził, a kto zdoła znieść jego pojawienie się? Czy nie widzisz ich wystawionych na dzikie zwierzęta, aby zostali przekonani do zaparcia się Pana, a jednak nie zostają pokonani? Czy nie widzisz, że im więcej ich jest karanych, tym większa staje się liczba pozostałych? To nie wydaje się być dziełem człowieka, to moc Boża, to są dowody Jego manifestacji. Któż z ludzi zrozumiał w ogóle przed Jego przyjściem, czym jest Bóg? Czy przyjmujesz marne i głupie doktryny tych, którzy są uznawani za godnych zaufania filozofów, spośród których jedni mówili, że ogień jest Bogiem, nazywając tym Bogiem to, do czego sami mieli ostatecznie dojść, a niektórzy, że woda, inni jeszcze inny z elementów stworzonych przez Boga. Ale jeśli którakolwiek z tych teorii zasługuje na aprobatę, każde z pozostałych rzeczy stworzonych również mogłoby być nazwane Bogiem. Ale takie deklaracje są po prostu zaskakującymi i błędnymi wypowiedziami oszustów. I nikt go nie widział ani nie objawił, lecz on sam się objawił. I objawił się przez wiarę, której jedynie dane jest oglądać Boga. Bóg, Pan i Twórca wszystkich rzeczy, który stworzył wszystko i przypisał im ich miejsca, okazał się nie tylko przyjacielem ludzkości, ale także pełnym cierpliwości w swoich stosunkach z nimi.
Tak, zawsze był takiego charakteru i nadal jest i na zawsze będzie, życzliwy i dobry, wolny od gniewu, prawdziwy i jedynym absolutnie dobrym. I stworzył w swoim umyśle wielkie i niewypowiedziane zamierzenie, które przekazał jedynie swojemu Synowi. Dopóki więc zachowywał i utrzymywał swoją mądrą radę w ukryciu, wydawało się, że nas zaniedbuje i nie troszczy się o nas. Ale po tym, jak objawił i odsłonił poprzez swojego umiłowanego Syna rzeczy przygotowane od początku, obdarzył nas wszelkimi błogosławieństwami naraz, abyśmy mogli zarówno uczestniczyć w Jego dobrodziejstwach, jak i widzieć oraz być aktywni w Jego służbie. Kto z nas mógłby się spodziewać tych rzeczy? Wiedział zatem o wszystkim w swoim własnym umyśle wraz ze swoim Synem, zgodnie z relacją istniejącą między nimi. Dopóki trwał wcześniejszy czas, Bóg pozwalał nam być unoszonym przez nieposkromione impulsy, oddawanym pożądaniu przyjemności i różnym żądzom. Nie dlatego, że cieszył się z naszych grzechów, ale po prostu je znosił. Nie dlatego, że pochwalał czas czynienia nieprawości, który wtedy istniał, ale że chciał ukształtować umysł świadomy sprawiedliwości, abyśmy przekonali się w tamtym czasie o naszej niegodności osiągnięcia życia przez nasze własne czyny, które teraz, dzięki dobroci Boga, miały być nam dane. I ujawniając, że w sobie samych nie byliśmy w stanie wejść do Królestwa Bożego, mogliśmy przez moc Bożą stać się zdolnymi. Ale kiedy nasza niegodziwość osiągnęła swój szczyt i wyraźnie było pokazane, że jej nagroda, kara i śmierć zagraża nam, i kiedy nadszedł czas, który Bóg wcześniej ustalił, aby objawić swoją własną dobroć i moc, jak wielka miłość Boga przez wielką troskę o ludzi nie patrzyła na nas z nienawiścią, ani nie odsuwała nas, ani nie pamiętała naszych nieprawości przeciwko nam, ale wykazała wielką cierpliwość i znosiła nas. On sam wziął na siebie ciężar naszych nieprawości, dał swojego własnego Syna jako okup za nas, świętego za przestępców, niewinnego za niegodziwych, sprawiedliwego za niesprawiedliwych, niezniszczalnego za zniszczalnych, nieśmiertelnego za tych, którzy są śmiertelni. Cóż innego było zdolne zakryć nasze grzechy niż Jego sprawiedliwość? Przez kogo innego było możliwe, że my, niegodziwi i bezbożni, mogliśmy zostać usprawiedliwieni, niż przez jedynego Syna Bożego? O słodka wymiano, o niezgłębiona operacjo, o dobrodziejstwa przewyższające wszelkie oczekiwanie, że niegodziwość wielu powinna być ukryta w jednym sprawiedliwym, a sprawiedliwość jednego powinna usprawiedliwić wielu przestępców. Skoro więc przekonał nas w poprzednim czasie, że nasza natura nie była w stanie osiągnąć życia, i teraz objawił Zbawiciela, który jest w stanie zbawić nawet te rzeczy, których wcześniej nie można było zbawić.
Przez oba te fakty chciał nas skłonić do zaufania w Jego dobroć, byśmy uważali Go za naszego żywiciela, Ojca, nauczyciela, doradcę, uzdrawiacza, naszą mądrość, światło, honory, chwałę, moc i życie, abyśmy nie martwili się o ubranie i jedzenie. Jeśli także pragniesz posiąść tę wiarę, otrzymasz przede wszystkim poznanie Ojca. Bóg bowiem umiłował ludzkość, z jej powodu stworzył świat, jej podporządkował wszystkie rzeczy w nim istniejące, jej dał rozum i zrozumienie, jej jedynej udzielił przywileju wznoszenia wzroku ku niemu, ją ukształtował na swój obraz, do niej wysłał swego jednorodzonego Syna, jej obiecał królestwo w niebie i daje tym, którzy go miłowali. A gdy osiągniesz tę wiedzę, z jaką radością myślisz, że zostaniesz napełniony, albo jak będziesz miłował tego, który pierwszy tak cię umiłował. A jeśli go miłujesz, będziesz naśladowcą jego dobroci. I nie dziw się, że człowiek może stać się naśladowcą Boga. Może, jeśli tylko zechce. Bo nie przez panowanie nad sąsiadami, ani poprzez dążenie do posiadania przewagi nad słabszymi, ani przez bycie bogatym i okazywanie przemocy tym, którzy są niżsi, znajduje się szczęście, ani nikt nie może przez te rzeczy stać się naśladowcą Boga. Ale te rzeczy wcale nie stanowią Jego majestatu. Wręcz przeciwnie, ten, kto bierze na siebie ciężar swego sąsiada, ten, kto w czymkolwiek jest lepszy, jest gotów pomóc temu, kto jest w potrzebie. Ten, kto cokolwiek otrzymał od Boga, rozdając to potrzebującym, staje się Bogiem dla tych, którzy otrzymują Jego dobrodziejstwa. Ten jest naśladowcą Boga. Wtedy zobaczysz, będąc jeszcze na ziemi, że Bóg w niebiosach panuje nad wszechświatem. Wtedy zaczniesz mówić o tajemnicach Boga. Wtedy będziesz zarówno kochał, jak i podziwiał tych, którzy cierpią kary, ponieważ nie wyrzekają się Boga. Wtedy potępisz oszustwo i błąd świata, gdy poznasz, co to znaczy naprawdę żyć w niebie, gdy pogardzisz tym, co jest tutaj uważane za śmierć, gdy będziesz bał się tego, co jest prawdziwą śmiercią, co jest zarezerwowane dla tych, którzy będą potępieni na wieczny ogień, który dotknie tych, którzy są mu poddani aż do końca. Wtedy będziesz podziwiał tych, którzy dla sprawiedliwości znoszą ogień tylko na chwilę i będziesz ich uważał za szczęśliwych, gdy poznasz naturę tego ognia. Nie mówię o rzeczach mi obcych, ani nie dążę do niczego sprzecznego z prawym rozumem, lecz będąc uczniem apostołów, stałem się nauczycielem pogan. Przekazuję rzeczy mi powierzone tym, którzy są uczniami godnymi prawdy. Któż bowiem, będąc właściwie pouczonym i zrodzonym przez pełne miłości słowo, nie dążyłby do dokładnego poznania rzeczy, które słowo wyraźnie objawiło swoim uczniom, którym słowo, objawiając się, odsłoniło prawdy, mówiąc do nich jasno. Prawdy niezrozumiałe dla niewierzących, lecz przekazywane uczniom, którzy uznani przez niego za wiernych, zdobyli poznanie tajemnic Ojca?
Dlatego posłał on słowo, aby zostało objawione światu, a słowo wzgardzone przez lud żydowski zostało uwierzone przez pogan, gdy głosili je apostołowie. To jest ten, który był od początku, który objawił się jako nowy, a jednak jest stary, a jednocześnie nieustannie rodzi się na nowo w sercach świętych. To jest ten, który, będąc odwieczny, dziś nazywany jest Synem, przez którego Kościół jest ubogacony, a łaska szeroko rozpowszechniona wzrasta w świętych, dając zrozumienie, objawiając tajemnice, ogłaszając czasy, ciesząc się wiernymi, dając tym, którzy szukają, dzięki któremu granice wiary nie są przekraczane, ani ustalone przez ojców granice nie są naruszane. Wtedy wyśpiewywany jest strach przed prawem, a łaska proroków jest poznawana, wiara Ewangelii jest utwierdzana, tradycja apostołów jest zachowywana, a łaska Kościoła raduje się. Której łaski, jeśli nie zasmucisz, poznasz te rzeczy, których naucza Słowo, przez kogo zechce i kiedy zechce. Bo cokolwiek skłania nas do wypowiedzi, czyni to Słowo, które nami kieruje, i z miłości do rzeczy, które zostały nam objawione, przekazujemy je wam z trudami i starannością. Kiedy przeczytasz i uważnie wysłuchasz tych rzeczy, będziesz wiedział, co Bóg zsyła na tych, którzy prawidłowo Go kochają, stając się jak wy jesteście rajem rozkoszy, przedstawiając w sobie drzewo rodzące wszelkiego rodzaju owoce i dobrze się rozwijające, ozdobione różnymi owocami. W tym miejscu bowiem zostało zasadzone drzewo wiedzy i drzewo życia. Ale to nie drzewo wiedzy niszczy, to nieposłuszeństwo okazuje się zgubne. Słowa te, które są zapisane, też nie są bez znaczenia, że Bóg od początku zasadził drzewo życia w środku raju, ujawniając przez wiedzę drogę do życia, a gdy ci, którzy zostali stworzeni jako pierwsi, nie użyli tej wiedzy właściwie, zostali przez podstęp węża obdarci do naga. Życie nie może istnieć bez wiedzy, ani wiedza nie jest bezpieczna bez życia. Dlatego oba zostały zasadzone blisko siebie. Apostoł, dostrzegając siłę tego połączenia i potępiając tę wiedzę, która bez prawdziwej doktryny wpływa na życie, stwierdza: wiedza nadyma, ale miłość buduje. Ten bowiem, który myśli, że wie cokolwiek bez prawdziwej wiedzy i takiej, która jest poświadczona przez życie, nie wie nic i jest zwiedziony przez węża, jako że nie kocha życia. Ale ten, kto łączy wiedzę z bojaźnią i szuka życia, zasadza z nadzieją, oczekując owocu. Niech twoje serce będzie twoją mądrością, a twoje życie niech będzie prawdziwą wiedzą wewnętrznie przyjętą. Niosąc to drzewo i ukazując jego owoc, zawsze będziesz zbierać to, co jest pożądane przez Boga, do czego wąż nie ma dostępu, a do czego podstęp nie sięga. I wtedy Ewa nie jest zepsuta, ale jest postrzegana jak dziewica, a zbawienie jest objawione, apostołowie są napełnieni zrozumieniem, Pascha Pana postępuje, chóry gromadzą się i są uporządkowane, a słowo cieszy się, nauczając świętych, przez których Ojciec jest uwielbiony, któremu niech będzie chwała na wieki. Amen.
Doceniasz? Subskrybuj.